Witam was w kolejnej części z Karim. Chwila. Bo to raczej nagrywa, tak? Nagrywa, no to nie rozumiem czemu. Dziwne. A gdzie jest? O, tu jest. Dobrze, tak. Tu. Aha, miałem USP i mam USP. No fajnie. Czy to nie jest cheater? Przepraszam bardzo, czy to nie jest cheater? A gdzie ten cheater jest? O, jest. Z kataną, jak mi przykro. Jak mi przykro. To jest tak przykre. O, nie wierzę. Odsiecz, bęgi, bęgi, bęgi. Odsiecz, no. Widzieliście, ile ja obrażeń zadałem? I on nie zginął. Ja nie wierzę, że on ma coś z HP więcej. No co, za nie wierzę. Czy zawsze niebiescy muszą cheatować? Ale czemu akurat niebiescy? Bo to smerfy. Dobra, jak wyjdzie lepa. Lepa, nie? Cheater. Serio? Fuck you kidding me? Ile już raz zginąłem? 8, bo oczywiście downy mają cheaty, bo każdy tu cheatuje. A które mają levele? 8 i 15 to na pewno są cheaterzy. Czemu zawsze trafiam na cheaterów? Dlaczego? Do jasnej, ciasnej. Dlaczego? Dlaczego? Nie państwo. Kupię gówno.
No gdzie te głupie gówno? Boją się wyjść. Boją się wyjść po prostu. No patrzcie, nie chce żaden wyjść. A nie, chwila, chwila. Tamtędy wychodzą. Ała. Żebym z takim downem się strzelał. No nie, dobra. Idę z nim na solo. Ja jestem. O, jak mi przykro. Kik. Dziękuję za przegłosowanie. I w następnej rundzie kikuję 12 as. I wtedy zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję i 7 killsów. Proszę bardzo, jak ładnie idzie, jak nie ma tamtego. Dobrze, że wyczułem tego hakera. No. Go będę też musiał, nie? Bo on mi zabiera fragi. AWP, no nie wierzę w to. Ja nie chcę AWP. Kto wymyślił na losowym AWP? Przecież to gówno jest. No. Strzeliłem, ale gówno zadałem, bo każdy wie, że AWP jest słaba. Może obrażenia ma duże, ale nie na losowym. Dał nie! Dał nie! Dziękuję. 14, 9, 9 kili. No to jest pośmiewisko.
Wiecie? Dwa razy w głowę, raz. Oczywiście ten twój brzuszek powinien zginąć, a nie zginął. Czyli gówniarz. Cheatuje. Jak zawsze. Bo muszą cheatować, bo oczywiście każdy, kto jest przeciwko mnie, musi cheatować, bo jestem za dobry.
To się rozlicza. Ale jak ty, to nie trzeba, to po prostu trzeba ich poinformować, nie?
Gdzie te downy?
Ja to jak coś, to ja będę to trzymała, bo to do końca marca, czy tam do któregoś marca jest, to ja będę bo teraz w poniedziałek to on raniutko bardzo wyjeżdża, bo jedzie na ten.
Hehe.
Musi na serwis jechać tym samochodem drugim wielkim. To niewiele na pewno zajrzy, bo ja będę chciała, żeby mnie podwiózł do ciebie chociaż na godzinkę na kawę.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Ten, bo ja będę tam to trzymała jak coś, nie?
Gówniarz.
Bo ja bym podjechała się zapytała w skarbówce, bo to twoja mama jest sama, powiem, to jak na przykład, bo ja tu już rozlicza, to
Gówniarz. No.
ja nie mam, mam wszystkie z pomponami
No eee! Kom!
Ale ja pójdę dzisiaj, idę do tego Lidla od razu, bo jeszcze miała zamknięte, to
Kurwa. Ruskie, no.
i zobaczę może jakąś raz 2 złote czy ten to kupię. I ci wypiorę i ci.
No to jest po prostu nie do wiary, nie?
Jak chuj na ulicach.
No. Widzieliście go w ogóle? Widzieliście go? Ja chyba nie zrobię tej kary, bo ciągle ja będę miał 120, 125 śmierci, a nie killu. To są takie cheaterzy. Wyrzucę wszystkich niebieskich. Będę wyrzucał, jak będę mógł. Po prostu aż się znajdzie jeden sprawiedliwy gracz. Ciebie też wywalę, bo to mnie wkurzasz. Ciebie w pierwszym ogniu. Bo już wolę więcej ginąć, żeby zabierał fragi, no. Co za down. Taki, kurczę, przyjaciel z drużyny. To ja walę go. No i co z tobą? No przeładowuj. A zabijesz kogoś. No. I tak mam powód, żeby go kiknąć. Ciągle zabiera fragi. 23 śmierci, fajnie. Nie, 17 śmierci, to on ma 23.
Ej, widzieliście? Widzieliście? Widzieliście go? Co za... Nie wierzę w to. Okej. Dobra, to bye bye. Ile? 8. Raczej chyba tej kary nigdy nie zrobię. Naprawdę. I ty możesz zginąć od awupki. Dziękuję. Wreszcie jakiś porządny gra. Bokiem był odwrócony i mnie nie zabił. Takiego to jeszcze nie ma na świecie. W tej grze. Czyli cheater. Czyli gówniarz. Czyli trzeba go zbanować, ale najpierw mojego, bo zabiera mi fragi. Zabrał mi 19 fragów. Drugie tyle, więc dużo. Fucking god. No, dziękuję. I też jest mięsem armatnim. I ja też. Ja chyba swój serwer stworzę. Dobra, ale nara, cześć i bye bye.